dwieście milionów dolarów dziennie. Jutro kolejne dwieście milionów. I tak każdego dnia. To nie scenariusz science fiction. To rzeczywisty koszt wojny między Izraelem a Iranem. Z wami kanał Jaka Cena. A dziś pokażemy, ile kosztuje ta wojna. Wall Street Journal wyliczył, że Izrael wydaje na konflikt z Iranem około dwieście milionów dolarów dziennie. W to wchodzą przechwytywanie rakiet, ataki powietrzne, a także logistyka i przerzut wojsk. Każde przechwycenie rakiety systemem Arrow lub David Sling kosztuje od siedmiuset tysięcy do czterech milionów dolarów. Przechwyty systemem Żelazna Kopuła od stu do stu pięćdziesięciu tysięcy za każdy pocisk. A jeśli rakiet są setki? W jedną noc obrona rakietowa Izraela kosztowała dwieście osiemdziesiąt pięć milionów dolarów. Dodajmy do tego loty bojowe myśliwców F trzydzieści pięć, F piętnaście i F szesnaście, z których każda godzina kosztuje około dziesięć tysięcy dolarów i uzyskamy obraz totalnego wyczerpania budżetu i to bez uzbrojenia na tych samolotach. Ekonomista Zvi Eckstein uważa, że jeśli wojna potrwa miesiąc, Izrael straci do dwunastu miliardów dolarów. To więcej niż roczny budżet niektórych izraelskich ministerstw. Irańskie rakiety balistyczne zniszczyły domy mieszkalne. Uszkodzone są fabryki i terminale. Odbudowa będzie kosztować setki milionów. Tysiące rodzin ewakuowano. Infrastruktura naftowa jest pod ostrzałem. Magazyny wojskowe pustoszeją.
Według Wall Street Journal Izraelowi kończą się rakiety ziemia-powietrze. Tempo przechwyteń jest zbyt wysokie. Szacuje się, że wystarczą tylko na dwanaście dni skutecznej obrony. Dlatego U S A pilnie przerzucają do regionu systemy T H A A D oraz okręty z rakietami S M trzy. Ale nawet amerykańska pomoc nie jest nieskończona. I chociaż irańskie zapasy także szybko się kurczą, eksperci twierdzą, czas nie działa na korzyść Izraela. Izraelskie rynki jeszcze się trzymają. Odnotowano nawet wzrost w oczekiwaniu na szybkie zwycięstwo. Ale biznes cierpi, pracownicy w schronach, eksport zwalnia. Inwestorzy są nerwowi. W dłuższej perspektywie może ucierpieć rating kredytowy kraju. To wzrost zadłużenia, a więc jeszcze większe wydatki. Dlaczego nawet sojusznicy Izraela nalegają na szybkie zakończenie operacji? Bo każdy dodatkowy dzień to kolejne dwieście milionów dolarów i coraz mniejsze szanse na szybkie odrobienie strat. Jak powiedziała była szefowa Banku Centralnego Izraela, tydzień wojny da się znieść. Miesiąc to już zupełnie inna historia. Cena tej wojny rośnie z każdą sekundą. Pieniądze, zasoby, ludzie. To więcej niż geopolityka. To gospodarka na krawędzi. A może warto zapytać inaczej? Ile kosztuje bezpieczeństwo Izraela, jeśli stawką jest irańska broń jądrowa? Zasubskrybujcie, by nie przegapić kolejnych filmów. Na kanale Jaka Cena pokażemy Wam, ile kosztuje to, o czym wcześniej nie myśleliście.